Kochani widzowie, witam na odcinku z całą paczką Ekstra Pensji. Jest to kompilacja zdrapek z jednej paczki, które były w miksach na kanale, zdrapki połączone w jedną całość. Jednocześnie jak ktoś nie widział, to w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem wyświetla się premierowa paczka Ekstra Pensji. A teraz nie przedłużając już więcej, zapraszam na odcinek. Ekstra pensja numer pierwszy. 9, 4, 25, 30. 31, 6, 26, ekstra pensja 27, 29, 8, 11, 2 i 28. Także tutaj pusto. Numer drugi. 24, 4, 14 i 2. 35, 23, 3, 34, 25, 31 ekstra pensja, 15, 6 i 11. I tutaj kolejny pustaczek. Numer trzeci. 1, 18, 31 i 4. 6, 29, 15, 24 ekstra pensja. 11, 2, 17, 33 i 3. Ekstra pensja pusta. Numer czwarty. 16, 30, 13 i 34. 17, 14, 27, 33, 22. 18, 6, 31, 32 i 29. Numer piąty. 11, 28, 23 i 22. 24, 34, 27, 26, 29. 12, ekstra pensja 21, 22 i 9, a pod 20, a pod 22 wpadają dwie dyszki i kontrolne 3 razy T.
Numer 6. 12, 29, 24, 21. 9, 22, ekstra pensja 11, 35, 7, 3, 27, 28, 19. No i tu pusto. Numer 7. 21, 31, 3 i 17. Ekstra pensja 2, 33, 30, 18. 17, 15, 1, 9 i 35, a pod 17 wpada piątka, kontrolne 3 razy S. Ósma z paczki. 27, 13, 7 i 6. 19, 18, 33, 8, 11. 12, 25, ekstra pensja 9 i 29. Numer 9. 7, 27, 33, 35. 18, 34, 19, 22, 31. 23, 6, 13, 30 i 29. Tutaj pusto. Numer 10. 25, 34, 29, 33. 32, 8, ekstra pensja 21, 26. 35, 25, 17, 24 i 9, a pod 25 wpada piątka i kontrolne 3 razy S. Numer 11. 13, 33, 35, 12. 4, 3, 6, 27, 15. 31, ekstra pensja 12, 11 i 34, a pod dwunastką wpada piątka i kontrolne 3 razy S. Numer 12. 31, 7, 18 i 12.
29, 26, 4, 6, 1. Ekstra pensja 17, 21, 13 i 34. Numer 13. 21, 26, 4, 24, 22, 34, 28, 19, 23, 31, 27, 33, 3 i ekstra pensja. Numer 14. 18, 9, 1, 27, 15, 2, 26, 28, 29, 34, 1, 35, 17 i 16. I pod jedynką była piątka, także kontrolne S. Numer 15. 8, 6, 27, 33, 32, 31, 25, 28, 4, 23, ekstra pensja 26, 9 i 34. Także tu przegrana. Numer 16. 13, 32, 21, 16, 34, 19, 18, 17, 4, 22, 30, ekstra pensja 8 i 11. Numer 17. 4, 3, 33, 12, 14, 8, 29, 1, 32, 2, 21, 34, 13 i ekstra pensja. Numer 18. 18, 29, 3 i 32, 4, 2, 7, 16, 35, 8, 12, 24, 30 i 27. Numer 19. 6, 9, 33, 15. Ekstra pensja 13, 34, 2, 32, 3, 7, 11, 26 i 28. I tutaj pusto. Numer 20. 16, 8, 15 i 2. 4, 23, 18, 3, 30. 25 ekstra pensja 7, 14, 26. Tutaj pusto. Numer 21. 21, 12, 23 i 4. 28, 19, 22, 25 ekstra pensja. 31, 13, 26, 29 i 2. Tutaj pusto. Numer 22. 2, 32, 35, 33. 31, 3, 34, 12, 9. 33, 31, ekstra pensja i 13, a pod 33 wpada piątka i kontrolne 3 razy S. Numer 23. 16, 1, 39. 27, 3, 23, 28 i ekstra pensja. 24, 15, 14, 17 i 7. I tutaj pusto. 24. 18, 15, 6 i 7. 32, 9, 24, 4, 16. 13, 17, 35, 21 i ekstra pensja i tutaj pusto. Numer 25. 23, 8, 7, 11. 17, 6, 32, 35, 27. 4, 21, 12, 22 i 9. No i tutaj pusto. Numer 26. 17, 30, 11, 22. 23, 12, 16, 6, 24. 32, 8, 2, ekstra pensja 18. No i tutaj kontrolne różne. Numer 27. 28, 4, 17, 23.
24, 2, 29, 14, 3, 17, 9, 27, 15 i ekstra pensja. I pod 17 była piątka, o, także tutaj kontrolne S. Numer 28. 34, 21, 27 i 9, 33, 8, 19, 35, 26, 28, 23, 11 ekstra pensja i 22. Tutaj pusto. Numer 29. 35, 21, 32, 13, 7, 18, 33, 30 ekstra pensja, 19, 23, 14, 24 i 34 i tutaj pusto. Numer 30. 2, 12, 34, 31, 24, 33, 7, 30, 32, 3, 1, 6, 22 i 11. No i tutaj pusto. 17, 33, 19 i 4, 1, 35, 24, 9, 31, 8, 3, 4, 22 i ekstra pensja. A i pod czwórką była piątka i kontrolne 3 razy S. Numer 32. 1, 2, 3, 21, 32, 33, 28, 2, 7, 1, 2, 22, ekstra pensja 8 i 4. Pod dwójką wpada 5 zł, a i pod jedynką wpada druga piątka. Kontrolne 3 razy E, także tutaj wpada dyszka. Numer 33. 9, 25, 31, 16, 27, 3, 11, 6, 29, 7, 17, ekstra pensja i 2. Numer 34. 17, 3, 28, 34, 31, 26, ekstra pensja 33, 25, 13, 18, 16, 29 i 1. No i tutaj kontrolne różne. Numer 35. 17, 3, 2, 6, 34, 19, 2 ekstra pensja 27, 4, 8, 35, 28 i 15, a pod dwójką wpada piątka i kontrolne 3 razy S. Numer 36. 31, 21, 14 i 12, 23, 32, 29, 24, 13, 3, 4, 11, 15 i 16. No i tutaj kontrolne różne. Numer 37. 19, 29, 12 i 3. Ekstra pensja 26, 34, 18, 22, 27, 4, 13, 28 i 21. Tutaj kontrolne różne. Numer 38. 22, 11, 19, 23, 34, 17, 21, 7 ekstra pensja, 18, 29, 6, 24 i 9. I tutaj pusto. 39. 23, 13, 29 i 1. 13, 34, 1, 25, 7.
27 ekstra pensja, 32, 31 i 15. Pod trzynastką wpada piątka i pod jedynką wpada druga piątka. I tutaj kontrolne 3 razy E. Numer 40. 22, 25, 23 i 6. 27, 34, 7, 24, 16. 3, 12, 21, ekstra pensja i 13. No i tutaj pusto. Numer 41. 19, 26, 23, 25. 27, 13, 35, 24, 34. 21, 3, ekstra pensja 17 i 28. Tutaj pusto. 23, 27, 30, 14. 34, 12, 24, 2, 31. Ekstra pensja 21, 29, 32 i 25. I tutaj pusto. Numer 43. 22, 29, 32 i 8. 23, 3, 7, 24, 12. 1, 21, 2, 31 i 30. Numer 44. 29, 34, 7 i 14. 9, 30, 35, 16, 25. 19, 18, 17, 24 i 1. Numer 45. 1, 24, 31, 14. 21, 25, 26, 16, 30. 31, 31, 18, ekstra pensja i 14. Pod 31 wpada piątka, tutaj wpada dyszka i pod 14 wpada piątka i tutaj wpada w ekstra pensji 20 złotych i kontrolne 3 razy T.
Numer 46, 1, 35, 31, 33, 29, 2, 30, 32, 6, 24, 22, 34, 21 i ekstra pensja. Numer 47, 15, 18, 11, 32, 26, 14, 16, 9, 31, ekstra pensja 4, 22, 17 i 13. I tu kontrolne różne. 48, 21, 33, 1, 17, 25, 15, 8, 3, 32, 2, 14, 31, ekstra pensja i 23. Tutaj pusto. Numer 49, 23, 26, 28, 14, 24, 16, 33, 25, 4, 30, 12, 18, 9 i ekstra pensja. Tu pusto. Ostatnia z paczki. 34, 23, 14, 27, 28, 23, 4, 25, 17, 15, 23, 29, 23 i ekstra pensja. No, także 3 razy 23, pod pierwszym wpada dycha, pod drugim wpada piątka i pod trzecim wpada piątka. W ekstra pensji dwie dyszki wpadają. I tu kontrolne są 3 razy T.
Podsumowując całą paczkę ekstra pensji, wpadło 13 wygranych, wpadło 8 zwrotów, wpadły dwie wygrane po 10 zł w zdrapce z numerem 32 i 39 i najwyższe wygrane, jakie były w paczce, to były zdrapki z kwotą 20 zł i była to zdrapka 5, 45 i 50. Także podsumowując, na 250 zł wydane udało się odzyskać 120 zł, co stanowi 48% wkładu. Dzięki piękne za oglądanie i zapraszam na inne odcinki. Na razie, cześć!